Siema, jestem Tritsus, my jesteśmy T-Skład. Sorki, że nas nie widać, ale jest bardzo ciemno, a my założyliśmy kompletnie czarne stroje. Zipek będzie nas szukał jako pierwszy, dlatego nie jest przebrany. I nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe do wykonania, ponieważ można się chować też na dworze.
Tak, to jest chowane w domu i na dworze jednocześnie. To co, idziemy z Miłoszem, a wy się chowajcie.
Po ciemku.
Powodzenia. Od razu się chowamy. Kminię nad czymś mega najbardziej posranym na świecie, bo pamiętacie, chłopaki i panie, że graliśmy w chowanego wszyscy, co nie? I były sprawdzane kryjówki.
No.
Pomyślcie, co nie było sprawdzane lub tak pobieżnie. Na przykład to, uważam, że tu jest gigantyczny potencjał, że pod tym się walnąć na przykład.
No ale tutaj, a pod tym.
Tak.
Zastanawiam się jednej rzeczy, czy ktokolwiek mnie w ogóle przestraszy w tym odcinku.
No dobra, w takim razie, ej, ja się zastanawiam, czy Julka by się tu nie zmieściła, tak z ciekawości po prostu.
Jack, nie!
O nie. Ej, wyciągnijmy ci tą.
Ej, nie, dawaj za szafę ją.
I przysuniemy cię.
Tak, dawaj.
Czekaj, to yy, ja odkładam kamerę w takim razie.
Byś mogła sobie tak siedzieć.
Możesz wejść. Proszę uprzejmie.
Tylko nie dociśnijcie mnie za mocno. Nie, są pająki!
Tak?
Gdzie?
Czekajcie.
Ej, to dobra, ja tam wejdę.
Daj mi to. Oż kurwa.
No.
Weź <laughs> Nie mam zamiaru nawet.
Pokaż. Gdzie są pająki?
No nie ma nigdzie właśnie, są pajęczyny tylko. Tak? No, trzymaj się.
Ja nie wiem, gdzie się schować.
Zaświeci tu.
Nie wiem jeszcze, ile mamy czasu, ale liczę, że chłopaki mi pomogą, bo ja w ogóle nie wiem, jakie tu są fajne kryjówki w tym domu.
Teraz jesteś stary, jak przyjdzie, przytul się do tej ściany całej.
Dobra, widzowie, jestem z, z pająkami. Mega dużymi. Znaczy tak naprawdę nie ma jakoś dużo pająków. Jest trochę ich zdechłych, tych pa pajęczyn. Czego się nie robi dla zwycięstwa, widzowie? A wy zostawcie koniecznie łapkę w górę pod tym filmikiem, koniecznie. I wpadajcie do mnie na Instagram. Patrzcie, tu jest Instagram mój. Ale easy będzie ta gra, Jezu. Teraz tylko modlić się, żeby żaden pająk na mnie nie spadł, bo...
Idziemy na górę?
Tak.
Mhm.
Ja właśnie trochę staram się z kimś trzymać, bo ja w ogóle...
O. Mhm.
To ja... O Jezu, my to widać.
Ej, ciebie to nawet łatwo schować właściwie. Idź do szafy Zipka i tam są na górze takie szafki ewentualnie. I ja ci pomogę zaraz do Dobra, idę schować. Ja to idę.
Idę tam. Czemu tu się pali światło? Dobra, chyba ten pokój włączony jest z gry. Dobra, idę szukać innego miejsca.
Chowam się do tego pudła tutaj.
Aha. I przykrywamy cię dwoma innymi.
I ty przykrywasz to pudło na górę.
Na górę. Stary, to weź kolejne, zamienimy te miejscami. Dobra, nie, wal do tego, wal do tego, no. Ale to jest na górę, tak? Kolano. Dobra. Dobra jest, stary, dobra jest, idę do Julki pomóc. Coś mam wrażenie, że zaraz zaczną szukać. Mam zajebisty pomysł. Julka, musisz mi pomóc.
Tak? Dobrze.
Najpierw znajdźmy tobie, na szybko. Nie śmiejąc się, chciałem cię wrzucić tu.
O kurczę.
Zmieściłabyś się?
Zmieściłabym się, ale czy to nie walnie?
Nie.
Ej, a jakbym stanęła na parapecie tutaj?
Pierwsza kryjówka, jaką miałem w domu.
To jest dla ciebie? Czy dla mnie?
No. Nie, nie. Pierwsza, którą miałem kiedykolwiek, mnie znalazł od razu.
Tak? Kurczę.
No.
No to jednak może szafa, dobra.
Wziąłem się w ogóle tu pomiędzy?
Chyba tak. Albo nie, nie wiem.
Właśnie jakoś...
Do pralki się zmieściłam. <laughs> Prawie.
Tak? Co my tu mamy?
Ostatnio
Kurde, ciężko żebyś, co nie? A tu? Na górze?
Najgorszy to taki skos jest. Ile mam jeszcze czasu w ogóle?
<laughs> Nie mam pojęcia, ale stoimy to jakbyśmy mieli zaraz kupować warzywa.
No właśnie.
Dobra, zamknij mnie na balkonie, proszę.
Dobra, to.
Chyba że wymyślisz kryjówkę, w której mogę ci pomóc jeszcze przed tym. Chyba że tu zobaczmy. Ej, bo jesteś cała czarna, co nie?
Tak, dobre. Ej, dobre. Dobre, właśnie mogę.
Czy chcesz strych? Nie no, nie możemy go otwierać, on jest przesrany.
Ej, a tam w tym miejscu, tam gdzie nie można wchodzić?
Można tam wejść, zamknąć się tak jak my zrobiliśmy, ale nie wiadomo. Pakujesz się gdzieś tu? Na przykład na tą szafkę?
Dobra, na tą? Dobra.
Ej, to jest mocne, jeżeli się zmieścisz. W sensie, możemy w ogóle... Jak to walnie, będę się tak śmiał. Dawaj, zrobimy tak. No. Jest git? Skurcz? Nie, dobrze, dobrze. Jezus, skurcz stopie, dobrze, jest dobrze. Dobra, super. I teraz tak, mów jak to jest
Co mogłeś mnie posunąć?
Tu?
Już tylko drzwi.
Nie chcę się za łeb złapać, więc...
Tak, ale tak właśnie.
O! Dobra, weź włosy sobie. I masz to. O, cholera. Mać. Zapomniałem o balkonie. Dobra, idę na balkon.
Siedzę sobie w szafie. Jest fajnie, ale boję się, żeby szafka nie pękła. Najlepsze jest to, że ja kompletnie nic nie słyszę. Nie będę wiedziała, kiedy, kiedy wyjdą, więc jeżeli nawet tutaj są, ciekawa jestem, czy oni mnie słyszą. Oby nie, ale to jest tak wygłuszone przez poduszki i mam tak mało miejsca. Mogę wam pokazać. Ja, to jest naprawdę najmniej, najmniejsza szafka, chyba jaka była.
A ja w takim razie idę się schować na balkon do Zipka. Zobaczymy, czy się uda, ale odkładam kamerę, bo się nie da. Kto znalazł najgorszą kryjówkę na świecie? Ja, bo się nie da wyjść na dwór. Patrzcie na to. O co chodzi? Problem jest taki, że te drzwi się w ogóle nie otwierają. A te, patrzcie, jakby nie da się tu wyjść. Więc muszę wykminić plan, w którym się schowam. Ej, a gdybym gdzieś stanął jako manekin go przestraszył, skoro i tak się nie schowam, to przynajmniej, żeby się obsrał jeden z drugim. Dobra, przestraszę go.
No to co, chyba czas minął. Czas szukać chłopaków. I Julkę. <laughs> Kurde, ciągle zapominam. Dobra, o kurde. Ale jest strasznie.
My na kamerze widzimy dużo więcej niż...
Tak? Dużo więcej widzi?
Tak.
Okej.
Na, no, na, no tak.
Pokaż. Opór więcej. Dobra. Okej, to idziemy. Naprawdę widać dużo więcej, więc macie fajnie. Co tu robią kartony? Na jaki to odcinek? Co tu się dzieje? No dobra, czy tutaj ktoś się mógł ukryć? Na przykład w tym miejscu? Nie, za ciasno. Tu by się nie zmieścił.
Jest bardzo małe.
Ej, czy to myślisz, że to możliwe, że ktoś jest w jednym z tych kartonów?
No stary, wygląda, jakby ktoś mógł być.
Co jest? Łazienka. Nie no, tutaj na pewno nikt się nie ukrył, od razu wszystko widać. Nie ma żadnego miejsca. Let's go. Chcę odmemnić po prostu to miejsce całe. Tutaj sądzę, że nikt się nie ukrył, bo to nie ma.
Stary, fajne, że tutaj jakby nie jest... Jakby oni się raczej nie chowali za czymś, tylko właśnie jakby w ciemnościach, nie?
Tak, no. Więc trzeba szukać właśnie ogólnie, a nie tak, no latarka bardzo pomaga ogólnie rzecz biorąc w tym odcinku.
No ja się też mniej boję dzięki temu, że mamy latarkę.
Ej, zobacz. Ale jest atmosfera, nie? Grobowa cisza, ciemność, ale ktoś pewnie jest pod stołem! Nikogo nie ma.
Kurde, do, dobre by to było.
W saunie.
Zobaczmy tam na dole. Ktoś się kryje tutaj może pod deskami w saunie. Dobra, nikogo nie ma w saunie.
Ojej.
Dobra, nikogo tutaj nie ma, wracam do kuchni, bo ktoś się może chować ogólnie rzecz biorąc w jakiejś szafce czy coś w tym stylu. To by była jedna z lepszych kryjówek. Zobaczmy, czy tutaj się ktoś kryje. Chyba nie. Nie ma, no, nikt się nie schował na dole? Co jest grane? No zostało ostatnie miejsce, czyli szafa. Tu nikogo nie ma.
O, przez chwilę, stary, myślałem, że to ktoś był.
Że to ktoś, nie? Tak trochę wyglądało.
No.
A tu? Nie, nie, spokojnie, Miłoszko, jakby nawet ktoś tu był, to bym cię obronił.
Stary, coś słyszałem.
Dobra, idziemy na górę, witamy. No i czas na pokoje. Nieszczęsne pokoje. Zacznijmy od Ernesta pokoju. Czy coś tutaj jest? Ej, to jest w ogóle najgorszy pokój do chowanego, nie? Jakby tutaj wszystko widać na pierwszy rzut oka, gdyby nie ten green screen, bo ten green screen wszystko psuje.
No.
Jakby, jakby go nie było, to by, bym od razu zauważył cały pokój. Pusto.
Ej, stary, a w tym worku?
Nie, to balony. Na dole są gdzieś.
Na dole?
Słyszałem dźwięk, no. Dobra, teraz pokój Łukasza. Na dole. Na dole są, co jest? Co jest grane? Gdzie oni są? Jak oni znaleźli takie kryjówki?
Ej, stary, w tyle domu przyszliśmy, nikogo jeszcze nie ma.
No. Idę do swojego pokoju, bo jego znam na, jak własną kieszeń.
Ej.
Garderoba! Zapomniałbym. Tu jest miejscówka, gdzie można się schować. Ale wydaje mi się, że już bym słyszał jakieś dyszenie, gdyby ktoś się tutaj schował. A nic nie słyszę, więc nikogo nie ma. Ej, słyszysz to?
Co to jest?
Tu jakieś pukanie jest.
Ale nie można było się na górze chować.
Tam, stary, w ogóle nie można wchodzić, tu ciągle coś słychać stąd. To jest powalone.
Ej, dobra, to chodźmy, stary.
Idziemy stąd. Jestem ciekaw, czy przeoczyłem, czy po prostu jeszcze nie doszedłem do miejsca, w którym co...
Ej.
Co tu robi latarka?
Stary, co? Ej, nie widziałem jej wcześniej, nie przechodziliśmy, przysięgam.
Ja też. Jezu! Demonie nieczysty!
Powiedziałem tak, mogę przegrać, ale z klasą i wsadzę wam tą szpilę. <laughs> Przepraszam.
Ej, dobra, coś czuję, że kogoś tu próbujesz ukryć jeszcze.
Nie.
Nie?
Ale miałem moment strachu.
Ej, dobrze to wygląda, no jakby ktoś tam mógł być.
Czyli tak, zostało nam tak naprawdę z niesprawdzonych rzeczy tylko i wyłącznie ta sekcja domu.
E, czy ja jestem jedynym znalezionym?
Niedużo.
Tak.
Tak, na razie tak.
Było warto, nadal.
Pierwszy, pierwszy, pierwszy byłeś.
Łazienka. Tutaj jest pusto. Tu nikogo nie ma. What the hell? O, come on. Come on. Co to są za poduszki? Czyżby tu... Tutaj nikogo nie ma, nie? W sensie, serio. Tu z tej strony nie ma. A z tej? Też nie ma. Ej, boję się tam wchodzić, ale ostatnio przegrałem przez to, że tam nie wlazłem.
Złam. Ale stary, jest, tutaj jest klucz, szarpnij, tylko zobacz, czy jest otwarte.
Nie, nie chcę!
O nie. Pójdź pierwszy, ja cię będę...
Nie, ja mam lepszy pomysł. Pójdź, niech kamera idzie pierwsza i widzowie.
A, mo, a, wie, a może, stary, mam pomysł, patrz, ob obrócimy ekranik w kamerze i włożymy kamerę tylko.
Tak, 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 tak. Widzowie, sorry, ale idziecie pierwsi, bo ja się boję. Uwaga. O, e, nic nie widzę.
Widzisz coś?
O, dobra, wchodzę. Trudno, jestem prawdziwym mężczyzną. Trzymaj mi drzwi, proszę.
Trzymam, trzymam.
Jo, tu jest zimno i strasznie. Jo. Ale tu jest przerażająca atmosfera. Tam nie można wchodzić, dobra, wracamy. Ej, przeszliśmy cały dom, nie? Oficjalnie przeszliśmy cały dom i znalazłem tylko i wyłącznie Łukasza. Czas na powrót na dół, zobaczyć, co przeoczyliśmy. Ej.
O Jezus!
O, Jezus! Wiem, czego nie sprawdzałem. Dobra, mam kogoś. Uwaga, to jest jedyne miejsce, którego nie sprawdzałem.
Ja się stary już odsuwam na wszelki wypadek.
Nie ma! Jezu! Słyszałeś to?
Tak.
Co to było?
Coś z, coś z oknem.
Co to?
Chyba Łukasz jest.
Co jest grane? To było coś za oknem, nie?
Słyszysz? Wiem, gdzie jeszcze to może być. Mam jeden, jeszcze jeden pomysł, stary, jedyny. Nie. Myślałem, że tutaj.
Nie. Łukasz? Nie no, tu ktoś jest, nie? Na bank.
Niemożliwe.
Na bank ktoś tam jest. Aaaa! Ja pierdzielę!
Jak on tam wszedł?
Odsuńcie tą szafę!
Stwierdziłem, że musieliście mieć, musicie mieć takie kampy, że nie da się tam wejść bez jakby pomocy drugiej osoby.
Stary, przecież ta szafa tak tu stała od, od początku.
Ja myślę, że te wszyscy są tak poukrywani, nie? I jest duża szansa, że wiesz gdzie jest Julka? U mnie w pokoju, w tym, w kanapie. Ktoś jej pomógł.
Kur... no tutaj jest.
Nie, ja pierwszy nie chodzę już, bo słyszałem, jak was Jack straszył.
No, to jest straszne.
Dobra, weź sobie. Nie, o tam, stary.
Okropne.
A, siedzisz na fotelu.
Ja to walę, ja nie chcę, ja nie chcę. Koniec chowanego.
Ej, to Julka wygrała pierwszą rundę znowu.
Ja, ja dziękuję. Tak? Gdzie jest Julka?
Ej, a pomyśl sobie jeszcze bez Miłosza, gdyś miał szukać.
Stary, ja sam, jak Zipek odchodził dalej, to ja się tak bałem.
Serio? A pomyśl, że my sami siedzieliśmy cały czas tu, nie?
Koniec czasu w takim razie, panowie.
Tak, tak, no.
Chodź, Julka! To co, panowie?
Dobra.
Ej, ja zostałem pierwszy <laughs> znaleziony, ale było warto, bo ich przestraszyłem.
Okej, panowie. Łukasz liczy.
Ty szukasz?
Tak, ja szukam.
Więc teraz pora na drugą rundę, która jest na dworze, więc będzie dużo straszniej.
No, stary, na kamerze nie widać nic.
Tak?
Nie widać, że jest na dworze w ogóle.
Ale to nic zupełnie.
No w prawdziwym życiu też nie, poza tym, że jest księżyc, który bardzo
Tam jest księżyc.
Jak ładnie.
mocno świeci. Okej, Łukasz, to wchodźcie na chatę, odliczanie, a my cię szukamy.
<laughs> Dobra, mam make-up, bo nagrywaliśmy odcinek dwa cztery H jako kobiety. Ra! Idę do środka.
Jaka jest strategia? W sensie, gdzie jest najlepiej?
No, wydaje mi się, że na dworze najlepsze są kryjówki, które są po prostu wysoko, nie?
A, no.
Wysokie kryjówki. Dachy, jakieś drzewa,
Na drzewo. Uuu, drzewo zajebiste.
Ale stary, zajmie...
takie rzeczy, nie?
jest przymrozek.
Ewentualnie krzaki.
Jest,
Ślisko, ślisko, no.
No.
no, nie da się wejść na żaden dach.
Ej, a rozdzielamy się? Czy się trzymam bardziej razem, bo się trochę boję?
No to możesz ze mną iść jak coś, żebyś się nie bała.
Dobra.
O kurda!
Pająki! Pająki! Ej, ja myślę, że trudniejsze kryjówki i tak będą tam daleko.
No. Tak. On zanim tam dojdzie. Patrzcie, siadam sobie tutaj i jak profesor siedzę. Jak szef. O, jakiś kodzik, coś, nie wiem, nieważne. Siedzimy w kącie i po cichutku. Życzcie mi powodzonka, widzowie. Kurde, to, to mi świeci cały czas. Niedobrze, bardzo niedobrze.
Jo, pa. Ja pierdzielę. Każdy poszedł w swoją stronę. Tak więc zostajemy sami. Dobra, ja się chcę schować przy domu, tylko dlatego, że się boję. Ej, normalnie nie jestem taki bojaźliwy, ale dzisiaj wyjątkowo, naprawdę, wyjątkowo jestem mega przestraszony i nie mam ochoty się chować nigdzie indziej niż blisko domu. Przez Łukasza głównie.
Tam jest Ernest, ale chyba Ernest, ale nie widać go.
Nie, nie mogę z tego.
Five minutes later.
Ej, nie jest aż tak dobra. Dobra, widzowie, zdaje mi się, że to jest dobra kryjówka i że nikt mnie tu nie znajdzie.
O kurde. Mam pewien pomysł.
Co to było? Co to było? Jezu, ej, ja się oddzieliłam od chłopaków. I nie mam zielonego pojęcia, gdzie oni są, ani gdzie ja jestem. Ej. Aaaa, Jezus Maria!
Ogród ogólnie jest ogromny, więc ciężko się tutaj szuka. Zobaczymy, jak pójdzie Łukaszowi.
Chyba idziemy, ale tylko krzyknę dla bezpieczeństwa pięć sekund i to tyłem, żeby nie widzieć w razie czego. W razie czego jeszcze dziesięć sekund! Pamiętajcie, że jak coś wygląda w ten sposób, dlatego że mieszkam pod schodami.
Hello?
Hello. Wychodzimy i szukamy ich. Ha, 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 ha. Proszę państwa, chyba zacznę szukać, czy ktoś tu jest? Uuu! Stań w miejscu. Słyszysz to?
Nie.
Ja tak. <laughs> Chodź.
Coś tu jest, stary.
Tak jest, to sto procent, no ja ci mówię, że jest.
Nawet widzę kamerę, co się nagrywa.
No, ale było słychać, mówiłem ci, co nie? Ej, źle jest kamera ustawiona, poczekaj, nie idziemy tędy, tędy idziemy, chodź.
Ej, a co jeżeli to jest tylko dźwięk puszczony?
Dlaczego na...
A nie, to kamera.
O, no co ty?
O, cholera jasna!
Jak on tam wszedł?
Elo!
Jak ty to zrobiłeś?
Co?
Ej, Zipek, kamera naprawdę nie była podpowiedzią szczerze.
Co?
Schowałem się w taki sposób, żebyś mógł mnie zobaczyć, żebyś nie musiał tu wchodzić, żeby było fair.
Ale jak ty się schowałeś tu?
Wszedłem tu po prostu.
Ale jak?
Wdrapałem się. No rękami.
Nie, stary.
No, to idziemy znaleźć drugiego.
No nie!
E, chyba że pomóc ci zejść.
Otworzycie mi?
Tak, jak skończymy szukać. <laughs> Ludzie myślą, że pójdziesz na basen, a pójdziesz tu. Gdzieś.
O, coś tu było za mną, stary!
Nie było.
Coś, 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 to kurde, krok słyszałem jakiś.
Nie było. Może, <laughs> ale wiesz, że sobie mogłeś piętą przytrzeć dosłownie. Ja tak robię, jak klapkami chodzę, robię tak.
Nie, bo jestem w butach, stary, nie jestem w klapkach.
Tu jest w krzakach. Gdzieś tu jest. Ja to słyszę. Jest.
Gdzie?
Znaczy nie widzę, ale słyszę. Bardzo.
Wiesz co, stary, to może nawet być jakiś po prostu las sam, sam w sobie. Tam, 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 tam! Latarka była! Tam, dal, tak, daleko, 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 daleko.
Dziękuję, Miłoszku. Biegniemy!
Daleko gdzieś to było.
Tu!
Grzesiek tam jest! Chodź do Grześka szybko. Patrz, tutaj jest! Eee, skurczybyka!
O kurde!
Ej, dobrze, że się odezwałeś, <laughs> dziękuję.
No.
Idziemy po Ernesta, bo słyszałem go jeszcze z tamtej strony.
Chciałem osłonić Ernesta, wiesz?
Ale a, musisz pomóc zejść e, Zipkowi, bo wszedł na balkon.
Co?
<laughs> Ja idę stąd. Patrzcie na to, tutaj za tym drzewem była kamera, więc spodziewam się, że to jest błąd prawdopodobnie Julki. Powiedzieć ci rzecz bardzo posraną, bardzo.
No.
Tu, za tym drzewem ktoś stał i dosłownie widziałem ekran tu, w tym miejscu. Pytanie, gdzie ta osoba poszła? O, zobacz na to!
Gdzie? O kur...
Jezus Maria, jak najgorzej!
Poświeć, poś, poświeć na nią, poświeć na nią, ja nie widzę nic. Jos.
Stary, to jest mocne, nic nie widać. Julka, gratulacje.
Wiecie, że się nie zdążyłam schować i udawałam drzewo?
No dobra, Ernest, wygrałeś! Czas się skończył niestety. No, dobrze. Cholera, tak ciężko.
Stary, nic nie widać, dosłownie.
Gratulacje, wygrałeś, mordo.
Spoko.
Uff.
Dobry ruch. Oni się zdradzili sami, <laughs> dosłownie.
Ej, dobra, teraz słuchajcie. <laughs> Kurde, szuka Grzesio.
No niestety.
Ha! I możemy się chować i na dworze, i w domu.
A ja jestem strachliwy bardzo.
Ej, ale jest jakaś dziwna atmosfera w ogóle w tym odcinku, nie?
No.
No.
Straszna.
Jest straszny, bardzo jest straszny, ale mi się to podoba i znając naszych widzów, im też.
Więc zostawcie łapkę w górę i suba na tym kanale.
Uważaj, bo jest e, stary ślisko, bo jest min minusowa temperatura.
Widzowie, ogólnie ja zostawiam kamerę. Zobaczcie, chowam się w tym, chowam się tutaj, na tym daszku i będę tutaj straszył Grzesia. Dobra. Trochę, kurde, lipa.
No.
Zastanawiam się, jak duża.
Nie wiem, czy się da.
Czuję się strasznie niestabilnie na tym niestety.
No, gdzie się chowasz?
Nie mam pojęcia szczerze, biorę kamerę i będę szukał chyba. Stary.
<laughs> Hahaha, lol.
Przesrane, co?
Dobre, no.
O, chyba bym się zesrał. Dobra, lec.
Patrz, czy tutaj ktoś szuka? Szukał ktoś w ogóle? Możesz to odsunąć po prostu. Dobra, idę się chować.
A tu? Na tym? Skucnij, tak kucnij.
Dobre.
Daję ci nakręcę, jak ty wejdziesz, dawaj.
No, dobre. Ale da się na to stanąć, myślisz?
Tak. Wiesz, że cię nie widać w pizdu? Jezu, stary, nawet na kamerze cię nie widać. Patrzcie na to.
Dobra, wywal gdzieś moją kamerę.
Dobra.
Dobra, mój pomysł jest bardzo prosty, idę do łóżka. Ja mam tak bardzo dosyć dzisiejszego dnia, tego straszenia. Chowam się po prostu za... tu, w moim łóżku, za poduszkami. Kto to sprawdzi? Nikt nawet nie pomyśli, że ktoś może tam być. Ale tu ciasno. <laughs> To co tam, widzowie? Zjedliście sobie coś smacznego? Nie chce mi się grać, dobranoc.
Jestem teraz w kartonie na dworzu. Nie nagrałam tego, jak wchodziłam, bo myślałam, że Grzesiek szuka. A jednak to nie był on, tylko znowu coś słyszałam na dworzu, dlatego to jest moja ostatnia kryjówka na dworzu i... Idź, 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 idź.
Trochę się z Miłoszem zagadaliśmy, więc mieli trochę więcej czasu. Ale widzowie, słuchajcie, jedna ważna rzecz. Oni myślą, że ja się będę mega bał. A ja na chillku będę ich straszył. Szukam! A, ma latarka moja, właśnie. W tej rundzie oni się chowają w domu i na dworzu. Będzie ciężko. Tylko proszę nie krzyczcie, bo mnie uszy bolą. Jack, to ty? A nie, to pistolet, dobra. Myślałem, że to Jack. Proszę się odezwać!
Ej, słyszałeś?
Kto policzy? Nie.
Było coś.
Proszę odliczyć do trzech i was znajduję. Czyli wszyscy na dworzu?
Nie, Ernest był w środku.
Proszę wychodzić szybko. Raz, dwa, trzy. Proszę bardzo, znalazłem was. Proszę się pokazać. No ładnie, taka słaba kryjóweczka, znalezieni. Kurde, nie nabierają się.
Za każdym razem, jak was szukaliśmy, pierwszą rzeczą, jaką widzieliśmy, była kamera.
No. A, światło z kamery.
Która nagrywa, nie? Jakby, wiesz.
No, a ty widziałeś kamerę tu gdzieś?
Nie, nie widziałem.
Udało się. Nie znalazł mnie, ale jeszcze może tu wrócić, dlatego nie mogę wychodzić. Ja nie mogę już. dwadzieścia dwie minuty tutaj siedzę, czajcie? dwadzieścia dwie minuty. No nic, idę w kimę.
Ej, to co, na dwór idziemy?
No tak, nie ma opcji. Znalezieni, proszę wyjść. O, <laughs> spadł!
To była najgorsza kryjówka, jaką kiedykolwiek...
Nie mogę się utrzymać.
Uwaga, ona szła tak, stąd, na tym filarze, przeszła tu, ale się prawie spadłem ja.
Kto? Kto ona?
Moja kryjówka.
A.
Spadłem z tego prawie tak, że nie mogłem zejść. Finalnie skończyłem na tym, że chciałem się zawiesić, ale mam śliskie ręce i spadłem <laughs> od razu.
Ale nic, nic się nie stało, stary?
Nie, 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 że spadłem na ziemię, tylko tak trzymałem i mówię, zobaczycie mnie w tej pozie dokładnie. Jakbym srał.
My, my, cię, my cię usłyszeliśmy, stary.
No wiem.
O nie, tu jest pająk. <laughs> Tu jest pająk. Dwa nawet. O kurde, wchodzę. Nie ma opcji nawet takiej, że tam zostanę dłużej. Dlatego uciekłam do domu, bo tam były pająki. Uuu, impreza. Ale jest esa. Znowu mam ten stan. Patrzcie, widzowie, mogę się chować, robić dyskotekę, tańczyć, a i tak mnie nie, nie znajdują.
Dobra, teraz was inaczej znajdę. Opowiadam żart i będziecie się śmiali w niebo głosy. Przychodzi baba do lekarza.
Ej, poświeć tam, stary.
Gdzie?
Tam o, widzisz? Tu gdzieś, o tu.
Przy basenie. Przy basenie. Rozdzielamy się z Miłoszem.
Ja, ja biorę latarkę i będę udawał, że nagrywam.
Tak.
Dobra.
Dobra, Miłosz, dawaj tam idziemy.
Może zgaś stary to, to.
Dawaj tam idziemy.
Seventy-five years later.
Basen czysty. Kurde, nie udało się.
Na pewno? Kurde.
No.
A dobra była zmyłka.
No, bardzo dobra. Ernest! Znalazłem cię! Tak naprawdę już wiem, gdzie jesteś. Przy koszu może?
Kur... no tam jest.
Tam. Musimy go znaleźć. Za to, że się śmiał. Za to, że się nie posłuchał. Że ma trzy sekundy na odliczenie. No nie, to jest wkurzające, to jest irytujące. Imprezę sobie robią. Puszczają muzykę z głośnika, esse. Co jest? Oni są na... Co jest?
Kur... na basenie jest! Nie, tutaj gdzieś.
Na drzewie, na bank!
No nie wszedł na dach, stary.
Tam zaświeciło się światło, muszę go złapać. Sorry, że tak śmieszne.
Jezu. Kogo łapiesz? Znajdę cię! No. Chyba wiem, co on robi. On nas troluje z dachu. W sensie yy, otworzył okno i przez okno krzyczy.
No ale tam byliśmy, stary.
Nie wiem, gdzie ten Ernest jest. Wydaje mi się, że mnie troluje gdzieś z chaty.
Patrz wyżej, niż jesteś w stanie zobaczyć.
No. <laughs> Jezu, najlepsza kryjówka na świecie!
O!
Chyba najlepsza w grze, no najlepsza, tak, tak mocna.
Najlepsza! Najlepsza! Wygrałem!
Ja go zobaczyłem i tak mnie...
Tak, tak. Stary, na kamerze, gdybym nie pokazał twarzy, by go w
Chodzisz?
Tak.
ogóle nie było widać, serio.
A, dasz radę?
Uważaj, bo to stary nie jest, nie jest równo.
Tak, tu. Po...
Ja wiem, przecież tu wchodziłem, chłopaki.
Chodź.
Ale echo w ogóle.
Ej, cicho! Słyszysz?
Tak, słyszałem.
Moje echo.
Nie.
Co to za dźwięk?
Tak naprawdę wiem, gdzie jest, tam jest, bo go widziałem. Schował się.
W bibliotece.
<laughs> Widziałem cię, Zipuś, kochany, byłaś.
Ale jest esa! Ej!
Znowu mam testa, nie mogę przestać, ej!
Ej! Słyszeliście?
Wywalone. Tak, słyszałem. Myślałem, że to na dworze było czy coś.
Ten odcinek to jest jeden z moich ulubionych, jakie nagraliśmy. Bardzo mi się podobały wszystkie kampy.
Mocny, mocny.
Każdy się chował bardzo dobrze, więc zostawcie łapkę, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym odcinku. To na tyle. Na razie.